Proszę powiedzieć, jaką dzisiaj rolę związek odgrywa w życiu nauczycieli?
No, jest to organizacją, która skupia nauczycieli i pracowników oświaty, bo należy pamiętać o tym, że to nie tylko nauczyciele, ale to są już pracownicy administracji, obsługi oraz nauczyciele szkół wyższych i pracownicy instytutów naukowych. Skupiając ich, dbamy o ich interesy. To jest ciągle to samo od 115 lat.
No właśnie, 115 lat temu zapewne inne zadania stały przed związkiem niż dzisiaj. Zatem z jakimi dziś problemami musicie się borykać?
115 lat temu rozpoczynaliśmy działalność jako organizacja, która chciała wprowadzić przede wszystkim język polski do nauczania. Zarówno w rosyjskim zaborze, jak i austriackim. Dzisiaj, tak jak widać, że tak powiem, na scenie politycznej, związek od wielu, wielu lat działa na rzecz nauczycieli poprzez to, że walczy o ich uposażenie, o godność, o odpowiednie miejsce w tym kraju, o to, że rola nauczyciela jest niezwykle doniosła i ważna w kształtowaniu postaw dzieci i młodzieży.
A tak bardzo przyziemnie w tym roku tak, z jakimi problemami, bo to był taki trudny rok, właściwie to on nadal jest, tak?
W tym roku?
Mówię o całym 2020. Z jakimi problemami zwracali się do Was nauczyciele?
Pani redaktor, od momentu, w którym rozpoczęto zdalne nauczanie, od momentu, w którym rozpoczęła się pandemia, pamiętam, kiedy pierwsze informacje 12 marca bieżącego roku to się rozpoczęło, to związek już rozpoczął pomoc prawną przede wszystkim dla wszystkich nauczycieli w całym kraju. I na bazie zdalnych informacji, na bazie Teamsa prowadzimy do dzisiaj taką pomoc prawną i każdy z członków związku, prezesów oddziałów, struktur związkowych może zapytać o bardzo różne rzeczy. O te wszystkie rzeczy, które związane są z kwarantanną, z tym, co wolno zrobić na zdalnym, jak należy policzyć wynagrodzenia i te wszystkie sprawy takie czysto przyziemne. To są rzeczy, które są dla nas szalenie istotne. A we wrześniu na przykład apelowaliśmy do ministra Edukacji Narodowej o takie rozpoczęcie roku szkolnego, no, które byłoby poprzedzone odpowiednim przygotowaniem, dofinansowaniem edukacji, bo musimy pamiętać, że zdalne nauczanie wykluczyło część uczniów z tej pracy i to jest wynik tego, że nie posiadali sprzętu, nie posiadali internetu. To są bardzo ważne rzeczy, o których chcę powiedzieć, tak naprawdę bardzo mało było mówione we wszystkich mediach i jak gdyby tego nam trochę brakowało.
A czy Pana zdaniem nauczyciele zdali ten egzamin zdalnej nauki? Bo wielu rodziców nie było do końca zadowolonych z tej prostej przyczyny, że to oni wracając z pracy bardzo często musieli odrabiać lekcje, uczyć dzieci tego, co należało tak naprawdę do nauczycieli.
Tak, mam świadomość, że Tu się zetknęliśmy z czymś, co jest nową rzeczą dla wielu nauczycieli. Proszę pamiętać, że nie wszyscy jesteśmy biegli w nowoczesnych technologiach i to jak gdyby dotknęło nauczycieli w sposób taki niespodziewany, bo to, że nie jesteśmy przygotowani, z czegoś wynika. Wynika z braku przygotowania ze strony, nie chcę powiedzieć, nie wiem, Ministerstwa Edukacji Narodowej to może za szeroko pojęte, ale jak gdyby moglibyśmy być wcześniej przygotowani ze względu na to, że przewidujemy pewne rzeczy, a przecież o tym, że rozwinie się pandemia, najprawdopodobniej wiedziano już w grudniu w roku ubiegłym. Natomiast tu również zagrały, czy jak gdyby odgrywały istotną rolę sprawy sprzętowe. Część szkół nie była odpowiednio wyposażona, te mity krążące o tym szerokopasmowym internecie też nie miały miejsca. Być może w Płocku to nie było tego problemu, ale proszę pamiętać, że są bardzo małe miejscowości wiejskie na rubieżach, na wschodzie, na północnym zachodzie, gdzie rzeczywiście to na pewno był problem.
Czyli teraz już jesteśmy lepiej przygotowani?
Nie. Nie, nie jesteśmy i dlatego apelowaliśmy. Był czas od czerwca, od zakończenia roku szkolnego do rozpoczęcia, do września na przygotowanie tego. Związek Nauczycielstwa Polskiego w czerwcu wystosował pismo zarówno do ministra edukacji narodowej, jak i do premiera z takimi postulatami. Tych postulatów było kilkanaście. One dotyczyły różnych spraw. I programów, odchudzenia ich, i sprzętowych spraw, i internetowych spraw, i przejścia, czy też jak gdyby uzyskania pewnej wiedzy przez nauczycieli, to ze strony ministerstwa nie zostało zapewnione. Straciliśmy bezpowrotnie ten czas.
A czego pan życzyłby nauczycielom, osobom, które dbają o naukę, o oświatę, o młodzież z okazji święta 14 października?
Z okazji Dnia Edukacji Narodowej zdrowia. Zdrowia, wytrwałości, cierpliwości i tego zaangażowania, które mają, bo ja jestem głęboko przekonany, że to, że udało się zakończyć ubiegły rok szkolny i rozpocząć nowy rok szkolny, to jest ogromna zasługa nauczycieli, dyrektorów, również samorządów terytorialnych, których wkład w to wszystko był niebagatelny.